Firma Alfa Szkło z Choczni zajmuje się wszelkimi usługami związanymi z cięciem i obróbką szkła na zamówienie. Oferuje kabiny prysznicowe, nadruki na szkle. Zapraszamy.
Mimo że pada deszcz, my dzisiaj będziemy pytać mieszkańców Andrychowa, co ym, zawdzięczają swoim mamom. Nie zwracamy uwagi na deszcz, czego się w końcu nie robi dla swoich rodzicielek, tak? Co pan zawdzięcza swojej mamie?
No dużo. Cóż mogę, no. Życie, dobroć,
Mhm. Czyli same pozytywne cechy w naszych mamach są.
no pewność siebie, no takie coś.
Mamy takie pytanie, co pani zawdzięcza swojej mamie?
Jezu, no wszystko. Chociaż bardzo wcześnie zmarła, ale wspomnienia i to, co przekazała, to zawsze się to mamy wspomina.
Mhm.
Najczęściej teraz na cmentarzu. Co zrobić?
Mhm. Mhm.
Ponieważ już dużo mam lat. Ale staram się też być dobrą mamą.
Ja mam kochaną mamę i wszystko jest wspaniale.
Ja widzę, że jest pani y, młodą mamą. A co pani zawdzięcza swojej mamie?
Swojej mamie? O, że daje całe serce swoim dzieciom, że jest dla nas wszystkim, teraz dla wnuczki również. Najważniejsze duże serce.
Co pani zawdzięcza swojej mamie?
Wszystko. <laughs> Opiekę, że y, się mi poświęciła przez całe życie.
Mhm.
Oj, przede wszystkim to kim jestem. Czyli to, że jestem dobry dla ludzi.
Mhm.
Mama zawsze, zawsze jest miła, sympatyczna i daje każdemu szansę. O.
Mhm.
No to myślę, myślę, że to jest taka najważniejsza cecha.
Czyli y, taka prawdziwa kobieta, która łagodzi obyczaje.
O, dokładnie. <laughs> Trochę mi słów brakowało, ale to właśnie o to chodziło. No i właśnie tą, tą cechę taką typowo serdeczną, o, serdeczność.
E, bardzo dobre życie. E, przystojność? <laughs> No co jeszcze mogę zawdzięczać mamie? No. E, nie zostawiła mnie bez grosza. <laughs> No, no, no trudno mi określić teraz tak na
Ale w samych superlatywach by pan określał.
No, no jestem bardzo zadowolony z wychowania. O.
Mhm. Już po kwiaty dla mamy.
Tak.
A co zawdzięczasz swojej mamie?
E, wszystko. No,
Ciężko w jednym zdaniu to określić, prawda?
e, tak, to znaczy ciężko mi teraz się w ogóle wypowiadać, bo jestem trochę zaskoczony, że na was trafiłem w końcu.
Rozumiem, okej. W końcu na nas trafiłeś, dokładnie. E, Powiedz mi, to możesz złożyć w takim razie swojej mamie życzenia takie, to będzie jeszcze bardziej, myślę, wyjątkowe niż kwiaty.
E, Mamo, Renato, dziękuję ci za e, wszystko, co dałaś mi w życiu. E, Pozdrawiam. Dominik.
Swojej mamie? No przede wszystkim to, że jestem, to, to jest najważniejsze. Poza tym no, podejścia do ludzi, nau, nauczyłam je takiego właściwego oraz, oraz to, czy no, jesteśmy dla drugiego człowieka dobrzy, czy nie. I o właściwej oceny sytuacji.